Czy wiesz, że już teraz manipulujesz energią, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy? Wszystko, co myślisz, wszystko, co czujesz, a nawet wszystko, czym emanujesz, jest energią. A ta energia wpływa nie tylko na twoje życie, ale także na życie ludzi wokół ciebie. Dziś pokażę ci, jak zacząć świadomie nią zarządzać krok po kroku. A jeśli dotrzesz do końca, ujawnię ci sekretną zasadę strzeżoną przez wieki, która całkowicie zmieni twoje rozumienie energii i sposób, w jaki wykorzystujesz ją na swoją korzyść. Przygotuj się, to, co zaraz odkryjesz, może odmienić twoją rzeczywistość. Czy kiedykolwiek wszedłeś do jakiegoś miejsca i od razu poczułeś szczególną atmosferę, dobrą lub złą, nie rozumiejąc dlaczego? Może pokój wydawał się ciężki i napięty, a park napełnił cię spokojem i radością. To nie przypadek. Wszystko wokół nas, każda osoba, każdy przedmiot, a nawet każda przestrzeń jest wypełnione niewidzialną energią, która wpływa na to, jak się czujemy i jak działamy. Od starożytnych Egipcjan po tybetańskich mnichów ludzkość wiedziała, że to, co widzimy oczami, to tylko powierzchnia. Egipcjanie budowali świątynie ustawione w linii z gwiazdami nie tylko ze względów estetycznych, ale po to, by kierować kosmiczne energie do swoich rytuałów. Tybetańscy mnisi spędzają lata, ćwicząc umysły i ciała, aby wyczuwać przepływ energii wokół nich, ucząc się z nim harmonizować. Wszystko to pokazuje nam, że rzeczywistość, którą postrzegamy, to tylko niewielka część tego, co naprawdę istnieje. Pod tym, co widoczne, pulsuje ocean energii, nieustannie płynący. Każda twoja myśl, każda emocja, nawet najprostsze działania oddziałują z tą energią i wpływają na otoczenie. Kiedy jesteś szczęśliwy, twoje wibracje rosną i możesz zarażać tym uczuciem innych. Kiedy jesteś niespokojny lub zły, ta sama energia może tworzyć napięcie, którego nikt nawet nie zauważy. Dlatego stan wewnętrzny człowieka wpływa nie tylko na jego życie, ale także na życie otaczających go osób. Pomyśl o codziennym przykładzie. Wchodzisz na spotkanie lub do sali lekcyjnej i zauważasz, że coś jest nie tak. Ten dyskomfort wynika nie tylko z tego, co widzisz lub słyszysz, ale z energii, którą emanują ludzie. Podobnie czasami wystarczy, że jedna osoba wejdzie uśmiechnięta i entuzjastyczna, aby atmosfera całkiem się zmieniła. To energia w działaniu, oddziałująca na siebie na poziomie świadomym i nieświadomym. Zrozumienie tego to pierwszy krok do rozpoczęcia zarządzania własną energią. Nie jesteś biernym odbiorcą porywanym przez to, co dzieje się wokół ciebie. Każdy gest, każda myśl, każda emocja to narzędzie, którym możesz nauczyć się kierować.
Kiedy postrzegasz to w ten sposób, twoje życie zaczyna się zmieniać, ponieważ uświadamiasz sobie, że masz moc, której do tej pory nawet nie podejrzewałeś. Istnieją nawet proste praktyki, które możesz wykonywać, aby zacząć odczuwać energię wokół siebie. Zwróć uwagę na to, jak dane miejsce na ciebie działa, jak reagujesz na różnych ludzi, a nawet jak określone przedmioty wpływają na ciebie emocjonalnie. Wszystko to uczy cię rozpoznawania wzorców energetycznych i stopniowego wpływania na nie. Zrozumienie i odczuwanie energii to nie magia. To coś, czego każdy może się nauczyć, wystarczy cierpliwość i praktyka. A najlepsze jest to, że kiedy zaczniesz ją dostrzegać, uświadomisz sobie, że świat wokół ciebie jest o wiele bardziej dynamiczny, żywy i połączony. Czy kiedykolwiek wszedłeś do jakiegoś miejsca i od razu poczułeś szczególną atmosferę, dobrą lub złą, nie rozumiejąc dlaczego? Może pokój wydawał się ciężki i napięty, a park napełnił cię spokojem i radością. To nie przypadek. Wszystko wokół nas, każda osoba, każdy przedmiot, a nawet każda przestrzeń jest wypełnione niewidzialną energią, która wpływa na to, jak się czujemy i jak działamy. To od starożytnych Egipcjan po tybetańskich mnichów ludzkość wiedziała, że to, co widzimy oczami, to tylko powierzchnia. Egipcjanie budowali świątynie ustawione w linii z gwiazdami nie tylko ze względów estetycznych, ale po to, by kierować kosmiczne energie do swoich rytuałów. Tybetańscy mnisi spędzają lata ćwicząc umysły i ciała, aby wyczuwać przepływ energii wokół nich, ucząc się z nim harmonizować. Wszystko to pokazuje nam, że rzeczywistość, którą postrzegamy, to tylko niewielka część tego, co naprawdę istnieje. Pod tym, co widoczne, pulsuje ocean energii, nieustannie płynący. Każda twoja myśl, każda emocja, nawet najprostsze działania oddziałują z tą energią i wpływają na otoczenie. Kiedy jesteś szczęśliwy, twoje wibracje rosną i możesz zarażać tym uczuciem innych. Kiedy jesteś niespokojny lub zły, ta sama energia może tworzyć napięcie, którego nikt nawet nie zauważy. Dlatego stan wewnętrzny człowieka wpływa nie tylko na jego życie, ale także na życie otaczających go osób. Pomyśl o codziennym przykładzie. Wchodzisz na spotkanie lub do sali lekcyjnej i zauważasz, że coś jest nie tak. Ten dyskomfort wynika nie tylko z tego, co widzisz lub słyszysz, ale z energii, którą emanują ludzie. Podobnie czasami wystarczy, że jedna osoba wejdzie uśmiechnięta i entuzjastyczna, aby atmosfera całkowicie się zmieniła. To energia w działaniu, oddziałująca na siebie na poziomie świadomym i nieświadomym.
Zrozumienie tego to pierwszy krok do rozpoczęcia zarządzania własną energią. Nie jesteś biernym odbiorcą, porywanym przez to, co dzieje się wokół ciebie. Każdy gest, każda myśl, każda emocja to narzędzie, którym możesz nauczyć się kierować. Kiedy postrzegasz to w ten sposób, twoje życie zaczyna się zmieniać, ponieważ uświadamiasz sobie, że masz moc, której do tej pory nawet nie podejrzewałeś. Istnieją nawet proste praktyki, które możesz wykonywać, aby zacząć odczuwać energię wokół siebie. Zwróć uwagę na to, jak dane miejsce na ciebie działa, jak reagujesz na różnych ludzi, a nawet jak określone przedmioty wpływają na ciebie emocjonalnie. Wszystko to uczy cię rozpoznawania wzorców energetycznych i stopniowego wpływania na nie. Zrozumienie i odczuwanie energii to nie magia. To coś, czego każdy może się nauczyć, wystarczy cierpliwość i praktyka. A najlepsze jest to, że kiedy zaczniesz ją dostrzegać, uświadomisz sobie, że świat wokół ciebie jest o wiele bardziej dynamiczny, żywy i połączony, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego negatywne emocje wydają się tak potężne, jakby miały nad tobą kontrolę? Prawda jest taka, że nie istnieją przypadkowo. Wszystko we wszechświecie ma swoje przeciwieństwo. Światło i cień, pozytywność i negatywność, ciepło i zimno, ciepło i niszczenie. Nic nie działa bez równowagi, podobnie jak energia. Najczęstszym błędem jest próba wyeliminowania negatywności, ignorowania jej lub tłumienia, ale to nie działa. To, co naprawdę odmienia twoje życie, to nauka przekształcania tej energii. Każda emocja, którą postrzegamy jako negatywną, może stać się potężnym motorem napędowym, jeśli wiemy, jak sobie z nią radzić. Wyobraź sobie strach. Na pierwszy rzut oka paraliżuje cię i ogranicza. Ale jeśli nauczysz się go rozumieć i ukierunkowywać, może stać się siłą do działania, do ochrony siebie, do jasnego poruszania się naprzód. Gniew, który często przyćmiawa umysł, może zostać przekształcony w siłę napędową, w determinację do zmiany sytuacji, która wymaga poprawy. Nawet smutek, gdy go zrozumiesz, staje się źródłem mądrością i samopoznaniem. To nie jest teoria. Nauki alchemików, mistyków i mistrzów duchowych z całego świata są zgodne. Twoja największa słabość, właściwie zrozumiana, jest bramą do twojej największej mocy. Każda intensywna emocja, którą odczuwasz, jest sygnałem skoncentrowanej energii, czekającej na świadome ukierunkowanie. Praktycznym ćwiczeniem jest obserwowanie swoich reakcji w ciągu dnia.
Kiedy odczuwasz strach, frustrację lub smutek, nie próbuj uciekać od tych emocji. Oddychaj, poczuj, gdzie manifestują się w twoim ciele i zadaj sobie pytanie: jak mogę wykorzystać tę energię na swoją korzyść? Dzięki praktyce nauczysz się ją przekierowywać i zauważysz, że nawet najtrudniejsze chwile można przekształcić w okazję do rozwoju i działania. Fascynujące jest to, że ta zasada biegunowości nie dotyczy tylko emocji. Każda sytuacja, każde wyzwanie, każda przeszkoda w twoim życiu ma również swoją drugą stronę. Jeśli nauczysz się dostrzegać energię na obu biegunach, będziesz w stanie znaleźć rozwiązania tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko problemy, i możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś ograniczenia. Kiedy głęboko to zrozumiesz, twoje postrzeganie się zmieni. Nic nie jest całkowicie negatywne, ani całkowicie pozytywne. Wszystko jest energią czekającą na zrozumienie i wykorzystanie. I właśnie tam zaczyna się twoja prawdziwa moc. Nie kontrolowanie energii innych ludzi, ale przekształcanie własnego cienia w siłę. Jeśli chcesz nadal uczyć się, jak przekształcać każdą emocję lub sytuację w potężną energię dla swojego życia, zostań ze mną, ponieważ to, co nastąpi, sięga jeszcze głębiej. Jak twoja intencja kieruje całą tą energią i tworzy twoją rzeczywistość. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by pomyśleć o mocy, jaką twój umysł ma nad twoim życiem? Każda myśl, każdy obraz, który masz w głowie, to nie tylko idea, to wibrująca energia, która zaczyna kształtować twoją rzeczywistość. Gdziekolwiek skupisz swoją uwagę, twoja energia płynie, a to, co utrzymujesz z intencją, zaczyna przyciągać doświadczenia, które rezonują z tą samą częstotliwością. Intencja jest potężniejsza niż wielu sądzi. Nie chodzi tylko o pragnienie czegoś lub wyobrażenie sobie tego. To połączenie skupienia, emocji i jasności, które naprawdę porusza energię. Dlatego nauka kierowania swoją intencją jest niezbędna do transformacji twojego życia. Bardzo proste ćwiczenie pozwoli ci to natychmiast poczuć. Zamknij oczy, oddychaj głęboko i przywołaj wspomnienie, które wywołuje głęboką wdzięczność. Może to być chwila radości, uścisk, osiągnięcie, każde doświadczenie, które sprawia, że czujesz autentyczne połączenie i dobre samopoczucie. Poczuj, jak ta wibracja zaczyna się rozszerzać w twojej klatce piersiowej, niczym ciepło lub bicie serca, które rozprzestrzenia się po całym ciele. To uczucie, które odczuwasz, to energia reagująca na twoją intencję. Twój umysł tworzy wzorzec energetyczny, który zaczyna odbijać się nie tylko w tobie, ale także w twoim otoczeniu. To przypomnienie, że wszystko, czego doświadczasz, ma swoje korzenie w energii, którą decydujesz się utrzymać i którą projektujesz.
Aby wzmocnić tę zasadę, zapraszam Cię do zrobienia czegoś prostego. Napisz w komentarzach frazę „Energia podąża za moją intencją”. Świadome zrobienie tego pomoże Ci utrwalić tę koncepcję w Twoim umyśle, przypominając Ci, że każda decyzja, każda myśl i każda emocja, którą zdecydujesz się utrzymać, ma bezpośredni wpływ na Twoje życie. Najbardziej fascynujące jest to, że im częściej będziesz ćwiczyć to ćwiczenie, tym bardziej zauważysz, że nie tylko wizualizujesz zmiany, ale także dostosowujesz swoją energię do tego, co chcesz zamanifestować. A kiedy twoja intencja, twoje emocje i twoje działania zaczną wibrować w harmonii, energia płynie bardziej naturalnie, otwierając drzwi, które kiedyś wydawały się zamknięte i przyciągając możliwości, które wcześniej wydawały się niemożliwe. To prosta, ale głęboka zasada. Energia zawsze podąża za intencją. To, co świadomie myślisz i czujesz, może zmienić twoją rzeczywistość, o ile nauczysz się kierować tym z jasnością i celem. Czy kiedykolwiek pragnąłeś czegoś z całych sił, a mimo to wydawało się, że to nigdy nie nadejdzie? Być może prosiłeś o obfitość, miłość, zdrowie lub pewność siebie i pomimo twoich wysiłków nic się nie zmieniało. Powodem nie jest to, czego chcesz, ale to, kim jesteś, kiedy o to prosisz. To jeden z najlepiej strzeżonych sekretów starożytnych mistrzów. Nie przyciągasz tego, czego pragniesz, przyciągasz to, kim jesteś. Pomyśl o tym przez chwilę. Jeśli prosisz o obfitość, ale w głębi duszy boisz się niedostatku, twoja wibracja jest podzielona. To tak, jakby twoja energia wysyłała sprzeczne sygnały do wszechświata. Z jednej strony chcesz otrzymać, z drugiej podświadomie się temu opierasz. To samo dzieje się ze zdrowiem, z miłością, z każdym celem, do którego dążysz. Jeśli mówisz, że chcesz zdrowia, ale postrzegasz siebie jako słabego lub chorego, energia, którą emitujesz, nie odpowiada twojej intencji, a to, co otrzymujesz, odzwierciedla tę sprzeczność. Sekret zmiany tego leży w tym, co mędrcy nazywali spójnością energetyczną. Oznacza to zharmonizowanie trzech zasadniczych elementów – intencji, emocji i działań. Kiedy umysł, serce i zachowanie są zharmonizowane z tym, czego pragniesz, twoja energia przestaje się rozpraszać i zaczyna naturalnie płynąć w kierunku celu. To jak szarpanie struny gitary. Jeśli struna jest nastrojona, wibruje harmonijnie. Jeśli jest rozstrojona, wytwarza hałas i napięcie. Twoja wibracja działa w ten sam sposób. Kiedy jest zharmonizowana, wszystko w twoim życiu zaczyna z tobą rezonować. Starożytni nazywali to rezonansem i była to jedna z centralnych zasad nauk hermetycznych i duchowych.
Rozumieli, że kiedy twoja wewnętrzna częstotliwość zrównuje się z częstotliwością tego, co chcesz przyciągnąć, energia nie napotyka oporu. Wszystko zaczyna działać na twoją korzyść, prawie jakby wszechświat sprzysiągł się, by ci pomóc. Aby to lepiej zrozumieć, wyobraź sobie, że chcesz poprawić swoją pewność siebie. Jeśli mówisz tylko chcę być bardziej pewny siebie, ale w głębi duszy nadal wątpisz w siebie i odczuwasz strach, energia, którą emitujesz, nie jest zgodna z twoim pragnieniem. Ale jeśli uda ci się poczuć pewność siebie, pomyśleć o tym i działać tak, jakbyś już był tą pewną siebie osobą, twoja wibracja zacznie rezonować z tą rzeczywistością. Energia, którą teraz emitujesz, odpowiada temu, co chcesz zamanifestować, a wszystko wokół ciebie zacznie to odzwierciedlać. Rozmowy, możliwości, a nawet sposób, w jaki postrzegają cię inni. Praktyczne ćwiczenie, które pomoże ci zacząć stosować tę zasadę, jest następujące. Wybierz coś, co naprawdę chcesz przyciągnąć. Może to być obfitość, zdrowie, jasność umysłu lub harmonijny związek. Zamknij oczy, oddychaj głęboko i wyobraź sobie, że już żyjesz tą rzeczywistością. Poczuj dokładnie te same emocje, które czułbyś, gdybyś już to miał. Obserwuj, jak byś działał, jak byś myślał, jak byś się poruszał w swoim codziennym życiu. Im bardziej autentyczne jest to wewnętrzne doświadczenie, tym bardziej spójna będzie twoja wibracja. Siła tej zasady polega na tym, że zmienia sposób, w jaki postrzegasz manifestację. Nie chodzi już tylko o życzenie czegoś i nadzieję, że się wydarzy, ale o stanie się częstotliwością tego, co chcesz przyciągnąć. Ponieważ wszechświat reaguje nie na twoje słowa, ale na wibrację, którą wysyłasz w każdej chwili. Każda myśl, każda emocja i każde działanie działa jak magnes, przyciągając wszystko, na co pozwala twoja energia. I oto najbardziej odkrywcza część. Wielu ludzi ponosi porażkę nie dlatego, że ich intencje są słabe, ale dlatego, że ich energia jest podzielona. Wysyłają sprzeczne sygnały, nie zdając sobie z tego sprawy. To, co naprawdę przyciągasz do swojego życia, to nie to, co deklarujesz, że chcesz, ale to, kim jesteś w swojej istocie, pod względem wibracji i spójności. Zrozumienie tej zasady radykalnie zmienia sposób, w jaki żyjesz. Każde wyzwanie, każda intensywna emocja, każda negatywna lub pozytywna myśl przestaje być przeszkodą lub zbiegiem okolicznością, a staje się narzędziem, którego możesz świadomie użyć, aby zestroić się z życiem, jakie pragniesz stworzyć. Gdy opanujesz energetyczną spójność, wszystko, co wcześniej wydawało się poza twoją kontrolą, zaczyna reagować na twoje wibracje, a manifestacja przestaje być przypadkowa, stając świadomym i potężnym procesem.
Nadszedł moment najgłębszego objawienia – energetycznej jedności. To, co zaraz zrozumiesz, całkowicie zmienia sposób, w jaki postrzegasz swoje życie i swoją relację ze wszechświatem. Prawda jest prosta i potężna. Nie ma rozdziału między twoją energią a energią wszechświata. Wszystko, co istnieje, od najdalszej gwiazdy po najmniejszy atom w twoim ciele, wibruje w tym samym nurcie, niewidzialnie i stale połączone. To oznacza, że to, co przekształcasz w sobie, nie pozostaje tam na zawsze. Każda myśl, każda emocja, każda zmiana, jaką wprowadzasz w swojej energii, nieuchronnie odbija się w twojej zewnętrznej rzeczywistości. Jak mawiali starożytni mistrzowie, jak wewnątrz, tak na zewnątrz, jak na górze, tak na dole. To nie tylko poetyckie sformułowanie, to fundamentalna zasada, która wyjaśnia, dlaczego wszystko w twoim życiu reaguje na twoją wewnętrzną wibrację. Kiedy to zrozumiesz, próby forsowania energii stają się bezcelowe. Nie musisz już walczyć z okolicznościami, ani próbować kontrolować każdego szczegółu swojego otoczenia. Zamiast tego uczysz się płynąć z energetycznym prądem wszechświata, dostosowując swoje wewnętrzne ja do życia, które pragniesz stworzyć. Kiedy twoja energia staje się spójna z twoimi intencjami i emocjami, wszystko zaczyna się naturalnie układać. Pojawiają się okazje, właściwi ludzie zwracają się do ciebie, a rozwiązania, które kiedyś wydawały się niemożliwe, wyłaniają się z łatwością. Pomyśl o swojej energii jak o rzece. Jeśli spróbujesz ją zatrzymać lub siłą przekierować, rozpada się i generuje opór. Ale jeśli nauczysz się nią nawigować, płynąć z jej nurtem, odkryjesz, że wszechświat zaczyna działać na twoją korzyść. Każda synchronizacja, każde nieoczekiwane spotkanie, każda chwila jasności, której doświadczasz, jest znakiem, że twoja energia jest zgodna z uniwersalnym nurtem. Potężnym ćwiczeniem, aby to poczuć, jest zamknięcie oczu, głęboki oddech i rozszerzenie świadomości poza ciało. Wyobraź sobie, jak twoja energia rozciąga się poza pokój, poza twoje miasto, łącząc się z energią Ziemi, Słońca, gwiazd. Wizualizuj, jak twoja energia integruje się z uniwersalnym nurtem, bez wysiłku, bez oporu, po prostu płynąc. Dzięki regularnej praktyce zaczniesz dostrzegać subtelne zmiany. Twoje myśli i emocje nie są już przeszkodami, lecz narzędziami do tworzenia rzeczywistości, której pragniesz. Twoja obecność zaczyna wpływać na otaczających cię ludzi, nie w sposób nachalny, ale po prostu poprzez moc twojej zharmonizowanej wibracji.
To tak, jakbyś stał się kanałem, przez który przepływ życia manifestuje się z łatwością i harmonią. To prawdziwe mistrzostwo w dziedzinie energii, zrozumienie, że nie chodzi o jej kontrolowanie, ale o bycie z nią jednością. Kiedy twoje wewnętrzne ja i twoja wibracja są zharmonizowane z prądem wszechświata, twoje życie zaczyna odzwierciedlać tę harmonię w każdym szczególe. A transformacja, która kiedyś wydawała się niemożliwa, staje się nieunikniona. Teraz już wiesz, jesteś energią i manipulujesz nią w każdej chwili, nawet jeśli nie zawsze jesteś tego świadomy. Każda myśl, każda emocja, każde działanie, które podejmujesz, kształtuje twoje życie i twoje otoczenie. Dobra wiadomość jest taka, że kiedy nauczysz się robić to świadomie, wszystko się zmienia, twój umysł się oczyszcza, twoje ciało harmonizuje, a twoje przeznaczenie zaczyna odzwierciedlać wibrację, którą postanawiasz podtrzymywać. Dziś chcę zaprosić cię do praktyki czegoś prostego, ale potężnego. Znajdź ciche miejsce, usiądź w ciszy i oddychaj głęboko. Zamknij oczy i poczuj, jak twoja energia zaczyna się rozprzestrzeniać od wewnątrz, poza twoje ciało, otulając pokój, przestrzeń wokół ciebie i łącząc się z nurtem wszechświata. Poczuj, jak wszystko jest ze sobą powiązane, jak twoja energia jest częścią większej całości. Czyniąc to, pamiętaj o czymś fundamentalnym. Prawdziwa moc nie tkwi w kontrolowaniu energii ani w wymuszaniu rezultatów, ale w stawaniu się nią. Kiedy dostosujesz się do uniwersalnego przepływu, kiedy twoja intencja, emocje i działanie wibrują spójnie, energia zaczyna płynąć przez ciebie naturalnie. To, co kiedyś wydawało się wysiłkiem, oporem lub zmaganiem, przekształca się w harmonię, łatwość i synchronizację. A oto najbardziej odkrywcza część. Im więcej praktykujesz, tym bardziej zauważysz, jak sama twoja obecność zaczyna wpływać na twoje otoczenie, jak niespodziewanie pojawiają się okazje, jak właściwi ludzie do ciebie podchodzą i jak wyzwania znajdują rozwiązania bardziej naturalnie. To nie magia, to konsekwencja zrozumienia i życia zgodnie z zasadami energii. Więc dziś niech to stanie się nawykiem. Poświęć kilka minut każdego dnia na odczuwanie swojej energii, rozszerzanie jej, dostosowywanie do swojej intencji i płynięcie z nią. Ponieważ w tym momencie twoje życie nie jest już ograniczone tym, co wydaje się niemożliwe i zaczyna odzwierciedlać rzeczywistość twojej wibracji. Zawsze pamiętaj, siła nie tkwi w kontrolowaniu energii, lecz w stawaniu się nią. Kiedy to zrobisz, cały twój świat zacznie się zmieniać w głęboki i autentyczny sposób.